Siemanko, ja jestem X J Joke i witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Elden Ring. W podróży jak zawsze towarzyszy mi Monsun Ninja.
Siema.
E, I właśnie, sorki, że na koniec poprzedniego odcinka zapomniałem wam e, pomachać, ale po prostu się zakręciłem troszeczkę. W każdym razie, moi drodzy, poprzednio e, po wyjściu z katakumb e, dotarliśmy e, tutaj do jeziora, gdzie walczyliśmy z kolejnym, tym razem właśnie lodowym smokiem. E, gdzie idziemy? E, który no dał nam ostro popalić. E, ja właśnie. Hmm. Przy kolejnej łasce, jak dotrzemy, to e, odsyłam ciebie i regeneruję sobie butelki, bo nie, nie mam nic do leczenia. A Monsun e, trzy razy musiałby... Miał trzy podejścia do tego smoka, ponieważ pewnym atakiem po prostu ciężko było go uniknąć. Lecimy, lecimy, lecimy. Śmiało. <laughs> I niestety, no ja starałem się walczyć bardziej z dystansu, no Monsun jest yy, wojownikiem w zwarciu, więc no niestety był bardziej narażony na ataki, ale koniec końców jakoś dało radę. <laughs>
Wiesz, bo też nie chcę, nie chcę zmieniać sobie statystyk, bo już jestem tak przyzwyczajony, nie?
No, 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 ja wiem.
Bym mógł, bym mógł zmienić na przykład iść pod e, to, co jest teraz w mecie, czyli pod e, rzekę krwi, tak się nazywa ta katana? Jeśli dobrze pamiętam.
Hmm.
Jo, rzekę krwi, która jest bardzo popularna.
Ale my idziemy tak jak my idziemy, a nie według jakichś tam trendów ustalanych przez graczy. Okej, może jest to O P i, i tak dalej, ale po prostu... Yy, no dobra, powiem tak, też się trochę sugerowałem tym, co to jest dobre yy, pod...
Nie. Ale to, to jest dobre, zobacz. Pyk, pyk.
Hmm.
A teraz to mi nie działa. <laughs>
<laughs>
U mnie działa, bo mam tą run, e, runę aktywną.
O, he. No, ale też tam jako yy, konfesor tam się trochę sugerowałem tym, co tam gracze podpowiadali na konfesora. <clears throat> Ale i tak czarów użyłam też swoich. Dobra, e, zaraz tutaj wrócimy, e, Monsun, bo muszę naprawdę odzyskać sobie co nieco. Ale i tak raczej e, czarów używam swoich. No, nie wszystkich używam, bo wiadomo, są różne sytuacje. A właśnie, też przy okazji zaraz sprawdzę, e, jak tak naprawdę działają tutaj. O, jeszcze sobie e, wzmocnię buteleczkę, ciach. E, dobra, rozwój postaci. A, nie, dobra, rozwój postaci. Teraz będzie pięćdziesiąt na pewno. Ciach. Polecę sobie jeszcze ciach tutaj. Ale dziwne, że tam to mi nie działa. Mm, ło. Dobra, w każdym razie... Mm, Więc taka gadka, szmatka, pierdzielenie o Chopinie. Bo i tak przez to, że kurde teraz nie mogę słyszeć lepiej Monsuna, to tylko przez pada, no to po prostu montaż jednego od odcinka zajmuje mi z półtorej godziny, gdzie w półtorej godziny, w dwie godziny jestem w stanie zmontować yy, cztery odcinki Horizona albo Alexa. <laughs> Bo tam tylko sobie po prostu patrzę.
No to trzeba się ten, na sprzęt przerzucić inny.
Teoretycznie też, ale na razie lecę z tym, co jest. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Monsun. To, że ja gadam, to nie znaczy, że nie możemy biec. Tam sobie po prostu tylko sprawdzam kwestie swoje dialogowe, co mówiłem, czy przypadkiem nie ma jakiejś wtopy, że zamiast tam, nie wiem, drzewo powiedziałem co innego, albo tam pomyliłem jakieś liczby, czy współrzędne, czy nazwę czy, kogoś. W każdym razie mamy atak. Tutaj będzie cięcie, dopóki nie zobaczymy przeciwnika. Jest, dobra. Jest i przeciwnik. What? A, Sepuku właśnie widzę, widzę.
Sepuku.
Co on ma za zbroję? Żem tarczę, co to... A, bańkę sobie zrobił. <laughs> To było tak oczywiste to, co on zrobi zaraz,
O.
że ja po prostu tylko wyczekałem na jego atak, nie? Dobra. Pana to, gościu. I spróbuj uniknąć tego.
O kurde, krwawienie.
<laughs> Małe obrażenia, ale musi być cały czas w ruchu.
Zajmij go na chwilę.
O kurde. Bot! Zajmij go na chwilę i on się zajął kuźwa mną, bo jakiś sick combo kuźwa udało mu się zrobić. Ja pierdzielę, no nie wierzę, po prostu kurde nie wierzę. No akurat wspominaliśmy o tym orężu. He. Dobra.
No.
Lecim kuźwa, jestem wkurzony, bo było bardzo blisko do pokonania tego śmiecia po prostu. Kurde, jeden moment nieuwagi. Ja pierdzielę. No a właśnie, to co jeszcze mówiłem do Monsuna tuż przed wznowieniem nagrywania, akurat mówiliśmy o tym orężu, o rzece krwi. I kurde, co akurat znalazł się gościu, który tego kuźwa oczywiście używa, nie? Bo czego innego, bo nie mają własnego mózgu i...
Korzystają z wiedzy innych. Tylko małpują po prostu. Okej, ja robię poradniki Warframe, ale po to, żeby po prostu ułatwić ludziom yy, wykonywanie zadań, a też bronię daję po prostu sugestie i tak dawno nie dawałem też yy, top broni, po prostu każdy gra tam czym chce. I tyle. To, że jest to broń, też używam, ale yy, Horizon, co ja gadam. Mm, Warframe to gra bardziej P V E, więc używa się ją yy, do, yy, do walki przeciwko N P C-om, a tam to już czego się używa, no to naprawdę kwestia czyjegoś gustu. Yy, co to jest za jaskinia? Jaskinia gu-, guseł, okej.
Guseł.
I chodzi o to, żeby po prostu jak najszybciej likwidować N P C na, na jak najwyższym poziomie, a tam naprawdę jest top broń, której się używa, ale i tak to jest wybór danej osoby, no tutaj też niby wybór, ale kurde, małpować zawsze to, to co po prostu jest w mecie, bo nabija krwawienie i coś tam. Eee, dobra, kończę narzekanie i po prostu lecimy z tym. No dobra. Gusta gustami, gusła gusłami, e, lecimy. Wiedziałem, że to będzie, dlatego <laughs> szedłem po obrzeżach. Aż się dziwię, że ty wpadłeś w tę pułapkę.
Ty, no wiesz, ja już mogłem zapomnieć, nie?
<laughs> e, lecieć tam za tobą, czy...
A możesz lecieć.
Chociaż chwila. Oj, nie trafiłem, kuźwa, serio?
A. Kurde, przeciwnik mnie zauważył.
Dobra, ja się tam jednego pozbyłem przeciwnika, dobra, lecę do ciebie. Tam po prostu jest prosta droga w dół, czy jakieś półki? Półki, dobra, po których się spada.
Nie, bo jakby była e, prosta droga w dół, to byś zginął, nie?
No, dlatego tam pytam, czy prosta droga w dół tak, że po prostu od razu spadasz, czy muszę zobaczyć, gdzie stanąć na krawędzi, co?
To był przeciwnik, jak coś, ślimaczek.
<clears throat> A, ślimak, jednego załatwiłem ślimaka. Już... Yy... Z... Chociaż czekaj. To jest chyba przejście z drugiej strony. Yy, omijając tę dziurę, o ile się nie mylę. Jeszcze tam poszedłem właśnie na górę. O. Run. Łuk runiczny. I o, run bohatera.
No tak, no najlepiej iść sobie pozwiedzać, a mi zostawić Przeciwnika.
Widzę, że jakiś imienny tam masz przeciwnika, jakiś ducha czy coś.
Tak, dlatego pr- nie, nie chcę go zabijać do końca, żebyś go zobaczył.
Aha, dobra, kurde, mogłeś po prostu... Widziałeś, że lecę gdzie indziej, wiesz co tam... Mniej więcej kojarzysz, co tam czeka. Właśnie dlatego prosiłem ciebie, żebyś tak nie szarżował.
Tylko że to ty poszarżowałeś.
A to jest główna ścieżka?
Właśnie.
To mogłeś mówić, że tam jest główna e, ścieżka, kurde, że lecisz główną i chodź tutaj.
Tylko że ja stanąłem tu, a on się pojawił, a ty poleciałeś.
A, i gdzie on jest?
Już padł.
Hmm. Okej.
To był samu samuraj.
A, ten samuraj, którego zabijałem, tak? Czy co?
Nie, to był inny. Ishida, uczeń czegoś tam.
A, okej. A, no dobra, cóż.
Tu pozbierałeś wszystko, jo?
E, tak, tam w tej wnęce, tak, jeszcze wyżej ewentualnie. Tam już dalej nic nie ma, czy co? Ale to też wołaj, kurde, że przeciwnik jest taki i taki, a nie, kurde, się bawisz na, na całego kuźwa.
Wiesz, mówisz, żeby nie szarżować, no to nie szarżuję, nie?
<laughs> Ale przeciwników i tak napierdzielasz. <laughs>
No tego, tego chciałem ci zostawić, ale poszedłeś, to wiesz, nie moja wina.
No to trzeba było go zostawić i iść za mną i powiedzieć mi, kurde, wracaj, bo tutaj przeciwnik jest. A to jednak była i tak yy, ścieżka poboczna. Tam co szedłem. A raczej alternatywna ścieżka w dół.
No wiesz, zawsze, zawsze runy jakieś, nie?
Oho.
Tak ci powiem, nie warto z nimi walczyć, bo lepiej zabić.
Wiem, trzeba znaleźć ślimaka.
Tu masz.
Widzę, widzę, właśnie już też go zauważyłem od razu.
Dobra, lecę do drugiego.
Spoko.
O! Je, a.
Co?
Ko znowu się pojawił.
E, aha, no, aha, spoko. <laughs> To już nie miałeś wpływu na to, po prostu ci się pojawił na linii topora. <laughs>
Nie, bo nawet mu nic nie zabrałem, bo ślimaka zabiłem.
Hmm. Okej, i mamy już tutaj bossa. Nie to, kurde!
Ja pierdzielę. Pomylił mi się czar, o. To miało być szybko, to o. Dobra, o. Nie moja wina, że ikony są podobne. Apostoł boskiej skóry, tylko że widmowy. Okej. Też tak potrafię, pa. O.
No. Przestań skakać.
Wylecz. O! Chodź tu. Au, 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 ty, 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 ty. Przyjemniasiu. Oj, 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 oj. Co? Trafiłem go? Ta, ale niepełnym atakiem.
Noż.
Dobra, leży.
Za bardzo ruchliwy był.
No. Zastanawiam się... Co? A. Trafi mnie tym poważnie. Okej, dobra, trafiony. Nie, nie trafiony. Co? Zahaczyłem go tym atakiem. O! No, co jest? Jakim cudem go nie trafiłem?
Uważaj.
Spoko. Dzięki, już zauważyłem. Ale wiesz, nie, nie chciałem przerywać animacji ataku! Bang! Auć. Dobra, już staminy nie miałem. Trochę za bardzo zaszarżowałem z tymi atakami. O, dobra. O, o dobra, od pleców. Od pleców, tak. Dam radę. Leś, leży. Koniec? Czy jeszcze jakiś będzie?
Dobra, teraz główny boss.
Zostawię ci go.
No! O, rytuał czarnego płomienia. Kurde, no, aż zrobię, czekaj, tak. Jeny. Eee, a jak tutaj powrót? Gdzie jest tutaj powrót?
No tam gdzieś powinien być.
O, tam gdzieś, kuźwa. Oczywiście, co? Jest, o, niewidzialny, jest tutaj. Widzicie? Widzicie. Tutaj jest. Jeżeli wy, wam też to zniknie, to i oglądaliście wcześniej ten odcinek, będziecie wiedzieć. Dobra. Eee, coś jeszcze, czy... Przerwa?
No przed tym. Przed tym się widzimy. Dawaj, lecimy dalej.
Dobra.
Do końca odcinka lecimy.
Dobra, spoko. W takim razie za chwilę znowu widzimy się z Monsunem. No i biegniemy dalej. Trochę czas nas pogania. I tak chyba łącznie z tymi wszystkimi cięciami ten odcinek będzie miał z dwadzieścia jeden do dwudziestu pięciu minut. dwadzieścia do dwudziestu pięciu, tak myślę. Chyba że coś się zmieni.
Czekaj, ja muszę sobie tylko zaznaczyć, o.
A.
Coś zginęło.
O! Myślałem, że ktoś ci ocenił notatkę. Czekamy na przeciwnika. W którą stronę patrzysz? Ja patrzę na plecy. Jest! Co, biegnie i się nie zatrzyma, jo? A, nie, zatrzymał się. Okej.
Dobra.
Hm. Aha.
Mhm. Mag z kataną.
Aha. O. No, nie na mnie, nie na mnie.
Z tą kataną.
Tam masz przeciwnika. Okej. Zniszczyłeś mu bańkę? Nie. Co?
Tak, bańka zniszczona.
A, dobra, u, u mnie jest dalej widoczna oczywiście.
Tak.
O!
No i co zrobił? A.
Ech. Trzeba było...
Nie chciałem tego kolego.
A. <laughs> No sorry, za to, że się wyleczyłeś, a miało być tak pięknie.
A, ale to była walka jeden na jeden.
<laughs> Mimo wszystko pokonałeś go, ja akurat aktywowałem czar, przy którym nie miał prawa się uchronić.
<laughs>
Ale akurat go, żeś <laughs> załatwił w tej samej sekundzie. Ja pierdzielę.
No chłop zrobił błąd, że aktywował smoka, nie?
No.
Ale chyba się nie spodziewał, nie spodziewał się, że umiejętnością pół H P mu zabiorę, nawet więcej.
Hm. Hm. To się jak tam użyłeś tego tąpnięcia, to tysiąc hapsa i wleciał w powietrze, no i po prostu ile tam chyba z trzy czwarte hapsa mu zabrałeś, albo dwie trzecie.
Wiesz, ale to by też było takie ryzyko, nie? Mocne ryzyko.
No, oj.
Bo mógł mi zrobić...
Było ryzyko, bo mógł ciebie też w tym czasie rozwali, rozwalić, ale... Animacja się udała, opłaciło się.
Nie, backs... e, backstaba, backstaba mógł mi zrobić.
A, no też.
E, I mi, by mi przerwał centralnie e, umiejętność.
Huh.
Ale chłop na to nie wpadł.
No. Mówiąc szczerze, w czasie tej walki, jakbym miał coś takiego jak ty robiłeś, to też bym walił po prostu na chama, nie? Już. Też yy, prawdopodobnie pomyślałbym o backstabie, bo patrzę, okej, ma tyle życia, jeszcze jeden, dwa ciosy i padnie, nie?
No szybciej mógł użyć tej e, katany swojej, nie?
No, a tutaj on używał jakiś właśnie, ja bym tutaj używał broni do walki wręcz, a on nie wiem, co tam, używał magii, czy co?
Bo mógł... E, pierwszy cios to był mag, e, była magia. Lodowy miecz e, tego smoka, jeśli dobrze pamiętam.
Aha. No, no.
A, dru, a, druga, e, a drugi taki błysk niebieski to był umiejętność katany.
Hmm.
Ja na pewno jeszcze przyjrzę się tej walce w czasie nagrania, ale no, takie to było mimo wszystko takie trochę dziwne, dziwne i typowe zachowanie z jego strony. Ej, co jest? Co mnie tutaj zaatakowało? Co, co jest? Co mnie bije? Chwila.
E, kusznik mógł może z daleka atakować, co?
A, jo, faktycznie. Ja tak patrz, a tutaj ci dwaj! Kurde. Faktycznie, kusznicy. O. A, jesteś. Okej. Wiesz, ja tak nawet nie wiedziałem, skąd w ogóle nadchodzi cios, nie? Z... Później tam patrzę, ty atakujesz kogoś kusznika, ale nie, to nie z tej strony, kurde, skąd? Szukam tutaj z jednej, z drugiej, z trzeciej. Aha. Tam byliśmy. To jest to miejsce! A co tam jest?
Co myślałem, że już... Gdzie?
Tam dalej. Tutaj jest jakaś ścieżka poboczna, tak? Czy co?
Nie no, ta ścieżka to jest tam, gdzie co mówiłem ci, jako że... To jest to miejsce tam, gdzie byliśmy na tym jeziorku, żeby dostać się na tą górę, nie?
A, dobra. A tam dalej oprócz tych ślimaków... Coś będzie?
Nie no, my teraz tam idziemy.
Mhm. Ale powiem ci, jakbym, że jakbym się przyjrzał trochę bardziej, nie? Temu miejscu, to bym skojarzył. Że jest tutaj niewidzialny most. Bo akurat przypadkiem trafiłem też na artykuł, y, jak właśnie y, gracz zlokalizował niewidzialny most, nie? I tam było takie wręcz memiczne. Jak ja mam znaleźć drogę przez ten niewidzialny most? A przez cały most były po prostu plamy krwi.
E, też tak miałem.
<laughs> No mi albo się nie wczytały jeszcze, albo po prostu ich nie było. Yy, były tylko wiadomości. Albo właśnie, jak nie było plamy krwi, to były wiadomości, nie?
Mogło być coś takiego, że e, jeszcze się nie wczytały plamy krwi, nie?
No, no. Ale też jak patrzę, wiadomości, ty skaczesz. Pierwsze co, patrzę właśnie w dół i później, aha, okej, sobie stoi. <laughs> I od razu już skojarzyłem, co się dzieje, nie?
A, i tam można jakoś też przejść, coś teges.
No możemy iść tędy.
Czekaj, a tutaj jeszcze coś... A, tutaj jeszcze można iść dalej, tak? E, właśnie, dobra. E, dobra.
O, tędy idziemy.
Invisible Bridge. Hmm. A! Watar. Do tego drzewa.
Uuu.
Wow!
Auć. No, w bej- w baseballa to się nie gramy.
Hehe. <laughs>
No dobra, teraz każę...
Co? Jakiś duplikat?
Tak.
Shit! Nie zdążyłem się wyleczyć, cholera! Dobra. Lecimy raz jeszcze. Teraz y, wiem, że tutaj zaraz będzie gdzieś awatar. Swoje runa szybko odzyskam. O, a, on tak spada z drzewa centralnie jakby, dobra. Okej, dobra. Auć! Kurde, jednej rzeczy nie zrobiłem. Szlak. Dobra. Awatary poległy, szybko pomachaj, no do widzenia, o, już machasz tym. <laughs> Dobra, moi drodzy. To jest właśnie koniec tego odcinka. W następnym odcinku dalej oczywiście będziemy kontynuować podróż po szczycie olbrzymów. A tymczasem, jeżeli jesteście ciekawi, jak właśnie dalej potoczą się nasze losy w tej lokalizacji, koniecznie bądźcie na bieżąco z tą serią Zagrajmy. Ponadto zapraszam do przejrzenia pozostałych serii, które obecnie prowadzę na swoim kanale, a także tych, które już na nim opublikowałem. Dodatkowo zachęcam do przejrzenia serii poradników Warframe, ponieważ oczywiście gra, jak zawsze o tym wspominał, bardzo prężnie się rozwija, regularnie pojawiają się aktualizacje, więc warto wiedzieć, co twórcy wraz z nimi dodają do gry. Oraz e, będzie mi bardzo miło, jak zostawicie coś dla zasięgów tego kanału, łapeczka w górę lub subik z dzwoneczkiem, na pewno mnie ucieszy i jest to wielka motywacja dla nas do tworzenia kolejnych materiałów. A tymczasem wielki dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć!